Myślę, że tak jak dotknęliśmy się kilku naszych marzeń, wszystko jeszcze jest w wielkiej skali przed nami. Mamy świadomość i odpowiedzialność tego, że miasto musi się ciągle rozwijać. Miasto musi tworzyć ciągle dobry komfort życia jego mieszkańców w różnym zakresie tego słowa. Być z jednej strony ofertą właśnie rozwojową, inwestycyjną, z drugiej strony ofertą także dotyczącą wypoczynku, turystyki, sportu, kultury mądrze rozumianej, a więc i takiej promocji Kętrzyna, aby przede wszystkim mieszkańcy jego miasta byli zadowoleni z poziomu życia, dumni z jego osiągnięć, a z drugiej strony ci wszyscy, którzy są gośćmi naszego miasta, turystami, przyjaciółmi, rodziną, która przyjeżdża co pewien czas do swoich bliskich, żeby także mieli satysfakcję z pobytu w Kętrzynie. To nie jest takie proste. Państwo widzicie obszary i sytuacje, z którymi zmierza się także nasz kraj. Dlatego też i pokazaliśmy na końcu tę tylko bardzo skrótową informację dotyczącą i stanu zadłużenia naszego kraju i naszego województwa. Środki europejskie też w pewnym zakresie będą ograniczone, będą spozycjonowane, jeśli chodzi o innowacyjne technologie, o różne ciekawe, inteligentne projekty dotyczące szczególnie dużych miast, środowisk akademickich, naukowych. Nas mogą w jakimś zakresie omijać, dlatego też bardzo ważna jest, co mówiliśmy ostatnio, aktywność naszych wszystkich służb i tu będzie duże zadanie, szczególnie pana wiceburmistrza Damiana Nietrzeby i jego współpracowników, żeby każdą złotówkę, którą można zaagregować, o którą można aplikować, czy to dzisiaj na szkołę, na przedszkole, na jakąkolwiek organizację pozarządową, której można pomóc, trzeba wszystko uczynić, żeby tą złotówkę przyprowadzić do Kętrzyna. Dlatego też z taką małą satysfakcją przyjęliśmy wstępny ranking. Jeszcze sprawdzimy, czy nie możemy być wyżej, ale na 52 jednostki w zakresie zadań, jeśli chodzi o gminy, bo jest też ranking dotyczący powiatów, a o tym Państwo na pewno poinformują władze powiatu kętrzyńskiego, jeśli aplikowało takie środki. Jesteśmy na 7. miejscu. To w zasadzie jest pewne, że te środki otrzymamy. Pytanie o skalę. Czy w zakresie 3 milionów, czy 2, w zależności od podziału, jak będzie dysponował wojewoda i rząd. Mam nadzieję, że utrzyma te proporcje. Proporcja maksymalna jest 3 miliony złotych i 50%. My nie mamy szansy na 50%, bo to przekracza wartość tej inwestycji. Ona oczywiście będzie, ufam, zmniejszona wskutek przetargu. To być może będzie rząd wielkości 9 milionów złotych, 8,5 miliona, no zobaczymy. Mam nadzieję, że nowa władza, administracja rządowa te zasady utrzyma. Ba, powinna, idąc w kierunku tej Polski powiatowej, co było zapowiedzią w wyborach, Właśnie wzmacniać wszelkie inicjatywy takich miast jak Kętrzyn w Polsce, tej polskiej powiatowej, bo ona wymaga jeszcze i modernizacji, wymaga i zdecydowanych zmian w zakresie nie tylko komunikacyjnym, ale także i edukacyjnym, internetowym. Sami to czujemy, bo tu mieszkamy. Wiemy jeszcze, ile przed sobą mamy różnych ulic, ile dróg w tym takim najbardziej ogólnym sensie tego słowa do wykonania. I takie są zadania, które stawiam swoim pracownikom. Na koniec powiem, że to motto, które było mottem naszego tego roku 2015, roku poświęconego osobie świętego Jana Pawła II, mam nadzieję, że będzie mottem nas wszystkich, jak tu jesteśmy na tej sali. Żebyśmy od siebie wymagali, nawet gdyby inni od nas nie wymagali. Żeby stawiać sobie pewne zadania odważnie, wbrew czasami, czasami niestety nie po myśli większości w rozumieniu różnych opinii, ale z wielkim zaufaniem, że jeśli płyniesz pod ten prąd, to ten prąd i ta walka z tym prądem w dobrym sensie tego słowa jest i szlachetne, i mądre, i potrzebne. Dla mnie, powiem dzisiaj szczerze Państwu na koniec taką małą, skromną refleksję. Zawsze takim pewnym elementem odniesienia jest ten pomnik Wojciecha Kętrzyńskiego. To dzisiaj jest w zasadzie 17. rok mojej pracy. 4 kadencje, rok tej piątej. I ja pamiętam i Państwo pamiętacie, ilu było odważnych, które mogło powiedzieć wtedy, że tak, ten pomnik ma swój sens, tu przy ratuszu, o wiele większy niż tam wewnątrz tego placu. Kto był odważny? A niewielu. Pamiętam, miałem przeciwko siebie wtedy i sobie i wojewodę, i część rady, i różnych dziennikarzy, etc., etc. Dzisiaj, gdyby ich zapytać, ale każdego mieszkańca, proszę pana, ten pomnik, to on tu stał? Tak. Całe życie stał, to pan o tym nie wie? A ta fontanna to była? A była w latach 50. i teraz jest, czy 60. Więc trzeba sobie wyznaczać pewne takie zadania. Państwo widzieliście kilka tych zadań. Uważamy, że przede wszystkim dwa, na nie zwrócę szczególną uwagę w przyszłości, już w ostatnich zdaniach mojego oświadczenia, <clears throat> są bardzo ważne. Pierwsze to jest samorządowy dom pomocy społecznej. Ja może dlatego, że w ostatnich latach dotknęła mnie dramatyczna sytuacja śmierci moich rodziców, uzmysłowiłem sobie, w jakiej sytuacji są ludzie starsi. Bo nie każdego stać. Nie każdy ma dzieci i taką sytuację tych dzieci, że może być, nawet jeżeli nie z nimi, to w jakimś godnym miejscu. Nasze miasto Kętrzyn Co roku płaci ośrodkom pomocy społecznej, domom opieki społecznej kwotę ponad pół miliona, a w tym roku zapłaci, panie skarbniku, ponad 600 tysięcy. Rocznie płacimy za osoby umieszczone w Białymstoku, pod Białymstokiem, w Olsztynie, pod Olsztynem, w różnych miejscach, w prywatnych domach czasami. Dlaczego takiego domu nie stworzyć w Kętrzynie? Dlatego muszę powiedzieć żalem, mam nadzieję, że pani, która tu jest obecna ze starosta, przekaże panu staroście po pierwsze życzenia zdrowia, bo słyszałem, że jest na zwolnieniu lekarskim. Już nie, tak? Już nie choruje. Taką miałem informację, to proszę przekazać życzenia zdrowia. A po drugie, przekazać moje przesłanie. Razem wybudujmy ten dom pomocy społecznej. Nie twórzcie nam przeszkód. To myśmy znaleźli waszą działkę. Wy o niej nie wiedzieliście, nawet że ją macie. To myśmy napisali plan zagospodarowania przestrzennego. I my nie chcemy tam budować jakiegoś biznesu. My chcemy tam w ogrodach, z tą przestrzenią, z tym niezbędnym ogrodem, a nie w domach vis-a-vis, bo tam nie ma takiej możliwości technicznej. To może być dom dziennego pobytu jak u nas. Na chwilę. Ale to musi być dom, który jest domem twoim, który ty zaakceptujesz, jak będziesz osobą starszą, którą ja zaakceptuję. I tam niech przebywają ludzie z Kętrzyna, nie tylko z Kętrzyna, i z okolic. Przyjadą chętnie. Do domu starości w ogrodach. Bardzo chętnie przyjadą. My nie stawialiśmy żadnych warunków powiatowi, jeśli chodzi o pomoc dla szpitala. Nie pytaliśmy, co z tego będziemy mieli. Przekazaliśmy 200 tysięcy i jeszcze do końca nie wiemy, czy te łóżka są, czy ich nie ma. Nikt nas jeszcze nie zaprosił na otwarcie czegoś tam. Jak będzie zaproszenie, to na pewno będziemy. I nie będziemy stawiać żadnych innych warunków dla nikogo, kto będzie starał się zrobić coś dobrego dla dobra wspólnego. Szczególnie ludzi starszych, niepełnosprawnych, czy też dla dzieci. Dlatego w moim zamyśle jest to bardzo ważne i bardzo potrzebne miejsce dzisiaj w Kętrzynie. Nawet już patrząc od strony czysto ekonomicznej. Dlaczego te 700 tysięcy ma nie trafiać do tego domu? Na miejsca pracy dla kobiet, dla lekarzy, dla rehabilitantów. Stwórzmy taki dom, z którego będziemy dumni. Który będzie, a może taki być, bo będzie samorządowy, non-profit, bez jakiejkolwiek konieczności zarabiania, zysku, biznesu. I druga sprawa, proszę Państwa, to jest konieczność wręcz przywrócenia takiej tkanki społecznej. Staramy się oczywiście od wielu lat, ale to jest niewystarczające dla osiedla piastowskie. No, że tam nie pomyślano w swoich czasach nad budową przedszkola i żłobka, no to jestem całkowicie zdziwiony. Bo jak zobaczyłem plany, które przejąłem jeszcze kilkanaście lat temu, to takiego miejsca nie było.
Wybudowano osiedle, sypialnię. Na ulicy Wierzbowej chcemy postawić żłobek z przedszkolem, żeby całe to osiedle korzystało z miejsca nowoczesnego, także z pięknym parkiem jordanowskim. Mało kto może pamięta, że takie parki jordanowskie ktoś kiedyś w Polsce wymyślił i na skalę europejską, z miejscem właśnie, gdzie ludzie przyjadą i będą wypoczywać z dziećmi, będą uczyć dzieci, wychowywać, edukować.